Dzisiaj, w dniu 8 grudnia 2025 roku, jestem w Złotowie w domu pani Wandy Siedlik z domu Cofał, którą udało mi się namówić na nagranie. Pani Wando, proszę nam opowiedzieć o losach pani i swojej rodziny na Wołyniu.
Urodziłam się w roku 41, 20 lipca. I było spokojnie do czasu wojny. Jak mieszkaliśmy na Wołyniu, powiat Dubno, we wiosce Bortnica urodziłam się i jak już się zaczęła wojna, wtedy się zaczęło robić bardzo źle, bo Ukraińcy wtedy zaczęli mordować Polaków. Do wojny było spokojnie, sąsiedzi byli lepsi, niektórzy jak nawet swoje Polacy. Bardzo się rodzice przyjaźnili z Ukraińcami, ale jak już wybuchła wojna, wtedy już było źle, już zaczęli robić te bandy. Polacy zaczęli się bronić, robili swoje placówki. Mój ojciec też chodził na te placówki nocami, tam stróżowali, pilnowali. Ale już coraz było gorzej, także nas, dzieci, już matka zaprowadzała do takich znajomych tam sąsiadów Ukraińców, bo bardzo z nimi dobrze żyli jeszcze przed wojną. Byli najlepszymi sąsiadami. Tam nas zaprowadzała na noc spać, a same wtedy szli w zboże, spali nocami. Albo nieraz matka przyszła do nas, tam wieczorem, jak już poobrządzała i z nami spała, a ojciec wtedy na te placówki chodził i tam się te Polacy schodzili, no i stróżowali. I zawsze te Ukraińcy mówili, że dopóki nie padnie śnieg, to jeszcze Polacy mogą się chować, bo się chowali w zboże, tak samo później moi rodzice się chowali w zboże.
I tak kilka razy matka nas zaprowadzała na noc tam do tych Ukraińców, ale wtedy już ta Ukrainka powiedziała, że już więcej nie ma przyprowadzać nas tam, bo już tam byli takie rosłe jej synowie, co już w tej bandzie też tam grasowali. I wtedy wywieźli nas do Dubna, tam do znajomych. Nas dzieci wywieźli, a same no, jeszcze byli w Bortnicy, no bo przecież byli zwierzęta, była gospodarstwo, no to musieli tam coś przecież obrządzać i robić. Ale jeszcze wtedy takie zboża były duże, to zawsze na noc chodzili w zboża spać. I z nami mieszkał dziadek, ojca ojciec. I to on zawsze zostawał w domu, mówił, a ja już jestem stary. I nawet miał pochodzenie, no, szybko, czeskie. Także jak mnie nic nie zrobią, ja jestem Czechem, mnie nic nie zrobią, ja zostaję. I w tym zbożu raz spali i przyszedł do nich pies. Matka słyszy, idzie ktoś przez zboże. No to już wiedziała, że to chyba idzie jakiś Ukrainiec i zabije ich zaraz. Ale to przyszło, stanęło w głowie i nie rusza się. Ona się szybko nakryła twarz i mówi, później się śmiała z tego, mówi, ach, może nie strzeli mnie w głowę, tylko w brzuch, to jeszcze z tego przeżyje. A to był ich własny pies i takich wystraszył tam w tym zbożu. No ale to już później już tak było źle, że już były wszyscy te Ukraińcy już no, napadali, że nie było żartów i też rodzice uciekli też do Dubna. Tylko został dziadek sam na tym gospodarstwie. I wtedy którejś nocy to już całą wioskę wtedy wymordowali. No i dziadka razem też. Jeszcze on uciekał, chyba przychciał wypuścić zwierzęta z obory. No nie wiadomo, bo leżał w progu, tak jak do obory się szło, ale wszystko było spalone. I ten dziadek był taki cały tam popalony, no i cały dom, wszystko było spalone, wszystkie dokumenty, wszystko było spalone, także nawet my nie mieliśmy ani metryki chrztu, ani urodzenia, niczego nie mieliśmy. Wszystko było popalone, bo nikt nie myślał, że to tak wszystko spalą.
Także po paru dniach dopiero rodzice przyjechali, jak trochę się uspokoiło, żeby dziadka pochować. To tak leżał w progu w oborze i jej własny pies, bo był taki nadpalony, to z głodu już zaczął obgryzać ciało dziadka. I wtedy nas, z tego, jak już całkiem front podeszedł do Dubna, to tak jak opowiadała matka, to jakiś schron był, że do tego schronu uciekli wszyscy Polacy. I z tego schronu wtedy nas wywieźli do tam niby to taka miejscowość Brody była. Z tamtych Brodów znowu do Lublina. I stamtąd, no byliśmy tam w tym Majdanku, ale że jakieś tam wykup były takie, co wykupywały tych Polaków. To księża, czy nawet jakieś te zakonnice. I wtedy do Częstochowy nas przewieźli, a z tej Częstochowy wtedy porozwozili po tym kieleckim województwie, tam po gospodarzach tak te rodziny porozwozili. No i trafiliśmy też tam do kieleckiej wioski takiej, się nazywało Piotrkowice i u takiego gospodarza tam zamieszkaliśmy.
To dziękuję za wspomnienia i jeszcze raz dziękuję za umożliwienie mi ich nagrania. O tych zbrodniach należy mówić, nagłaśniać i dokumentować.